I tu, tu, tu mi się nie podoba, bo dlaczego Natsu tu udaje, że jest czarodziejką, to nie, nie jest prawda. Jakby to ja jestem druidem z lasu, a nie Natsu. Bo wam zdradzę tajemnicę, nie? E, agencja Spotlight kontaktowała się ze mną, czy bym e, ja e, nie poprowadził nowego Teamu X. Ale e, no ja nawet powiem wam, zastanawiałem się nad tym, ale w pewnym momencie oni mi napisali, że e, rozmawiali ze współpracownikami i współpracownicy boją się współpracy ze mną. No bo ja w branży jednak mam wizerunek takiego gościa, co ciężko na kompromisy. Bezkompromisowego. Ja bym nie powiedział, że jestem bezkompromisowy, ale że, że, że chuj, że chujek. A, a tu widzę Kacper, znaczy to pewnie nie jest Kacper Błoński, tylko ma y, udawać Kacpra Błońskiego, bo szczęka nie taka. No tutaj jakby to jest fajnie pokazane, nie, że y, Team X poległ. Pierwszy Team X poległ. Zobacz zdjęcie na Instagramie. Aha, już oznaczyła? Jest oznaczona, tam ludzie wyszukali z nowego team i... Aha, aha, dobra, zaraz zobaczę. Że tutaj Natsu odrodzi...
Ale całości niestety u mnie nie zobaczycie, bo zobaczycie ją na nowym kanale Teamu X, do którego link znajdziecie w opisie. A już w sobotę o szesnastej wychodzi klip, który
Dobra, dobra. Nie zesraj się. Sprawdźmy ten klip w całości. Czyli rozumiem, Natsu przybywa z przyszłości. Może ona już wie, zrozumiała tajemnicę algorytmu i już wie, jak ten Team X poprowadzić. Znaczy z tego co wiem, Stuu ma im służyć, e, ma być doradcą tam mimo wszystko. Ma się nie pokazywać, ale ma być doradcą. Czyli wiecie, od pomysłów, nie? Czyli w sensie to będzie pewnie wyglądało tak, że Stuu będzie patrzył, co robi Friz i powie, ej, mam pomysł. Weźcie z samochodami, zróbcie futbol. Jest dobry, bo jak to oglądałem pierwszy raz, to pomyślałem właśnie, że ona powinna walnąć jakieś magiczne zaklęcie i powinno być odnowienie tego domu i oni to zrobili faktycznie, więc myślimy podobnie. Jak nie będzie chujek, to ci... Co? Jak nie będziesz chujek, to ci na głowę będą wchodzić. No to tak, to jest też prawda. Cholera nie dotarł. Już ktoś się spóźnił na nagrywanie traileru. Już się zaczynają... Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chyba yy, nie powiem grubszy, tylko że no ten pan... Ten, o, z łańcuchem, czyli jak się nazywał ten z drużyny A? Nie pamiętam, taki był, taki z łańcuchem tam. To tak, on nie dotarł. Być może nie był w stanie wejść na te schody, były za wysokie, nie wiem.
No ale w sobotę się wszystko okaże. Tutaj już widzę, już mają filmy nagrane, nie? Bo tutaj już jest, yy, że można film obejrzeć, ten sobotni, ale on jest jeszcze na tym, na niepublicznym. Film niedostępny. No on jeszcze, on jeszcze nie ten. Nie działa. No ludzie tu średnio widzę zadowoleni są. No jak widać tutaj Dubiel yy, yy, będzie, podejrzewam, promował w jakimś tam sensie ten nowy team. Um, te martwe ciała Lexi, Marcina, Julki, Kasper to jest jedna wielka żenada. Nie, ja uważam, że to jest fajny zabieg. I to jest najgorsze, że tak jakby uśmiercacie starych członków. A, tam te dzieciaki to się nie znają. To jest fajny przekaz, nie? No oni podejrzewam też są dogadani, tam nikt się nie obraził za to. Po prostu, że ten Team X się rozpadł, znaczy poległ. Oni... Tu nie chodzi, że są uśmierceni, po prostu polegli. Ten projekt się nie udał. No chyba się wszyscy zgodzimy, że poległ projekt w pew- na pewnym etapie. No ale zainteresowanie jest. Na pewno na początku będzie się projekt cieszył interesowaniem. Kamuś nowy film akurat dodał. cztery mi... O, widzisz?
Cztery minuty pięćdziesiąt.
O, to proszę bardzo.